Cześć wszystkim. Yy, tak, to ja, mister Nice. Yy, jestem tu jedynym architektem, dlatego ja wpadłem na pomysł, żeby wybudować w naszym koszu, który wam wczoraj pokazywałem. Yy, pokazywałem wam kosz ten na śmieci. Tak, nie, nie chce mi się wchodzić do dźwięku. Sobie pomyślałem, żeby zbudować yy, taki mechanizm, że to będzie półpłytka, jakby półpłytkowa pierwsza część. I redstone będzie wokół wieży tak zjeżdżał i uruchomi na samym końcu pistony, które tu otworzą się i pod spodem będzie lawa i te itemy będą się od razu spalać, a nie będziemy czekać, aż one się yy, znikną. Ale to kiedy indziej. Na razie wam tylko zrobię, żebyście wszystko widzieli. Ok. I mamy. Dobra. Yy, ale na razie zbudujemy logo Bombika. Na jego kanał wpadajcie. Duże B yy, i reszta Bombik z małej. Jest Bombik. Yy, kanał wpadajcie, to jest uśmiechnięta bomba. Dlatego dzisiaj zbudujemy jego logo gdzieś. Myślę, że gdzieś tutaj, jakbyście się zastanawiali, że to nie jest bóg gry, to jest latający statek, mogę go od razu pokazać. Tak, nie zastanawiajcie się, to nie jest bug gry, to nie jest żadna góra, tylko to jest latający ucięty statek? Okej, to jest latający ucięty statek, czyli jednak jest to trochę bugiem. I ogólnie ja go już tu przeglądałem, w nim nic nie ma, przejrzałem go na wylot, tak można powiedzieć, w sumie nawet dosłownie tak można powiedzieć. Dobra, ale wróćmy do logo. Logo zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda, bo dokładnie nie pamiętam, jak ma kolory i tak dalej. Ogólnie to ja wam w ogóle może pokażę. Yy, tak. Zobaczymy, czy ja go w ogóle znajdę. Właśnie mniej więcej dlatego mogę go nie znaleźć, bo jest w pizdu.
Ojeny. Nie wiem, czy ja go znajdę teraz. Dobra, najwyżej zbudujemy go z pamięci jakoś. Okej, nagranie się nie włączyło. Na pewno będzie nam konkret potrzebny klibek w ogóle. Yy, dobra, nie, białego nie, nie lubię używać. Tak, na pewno to będą nam potrzebne. Jasno-brązowy by się przydał, ale nie ma, nie ma jasno-brązowego. Dobra. Jeden i tak. Ten, ten gdzieś na dół damy i oczy. Aha, białego nie biorę. Wezmę sobie kwarc. Kwarc, kwarc, tak. Kwarc. Nie, to jest wypolerowane, nie będę to wypolerowane. O, tak, dobra. Oczywiście wbijajcie na mój kanał, jeśli już jeszcze tego nie powiedziałem, no to teraz wam mówię, wbijajcie, wbijajcie. Subujcie, lajkujcie, mnie też oczywiście. To tak. W jego filmach też będę wspominany, w moich on będzie. Yy, yy, dom i może w sumie yy, dam wam może zagadkę jakąś. Yy, nie, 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 dobra, jednak nie. Dam wam misję. Jeśli dotrwacie do końca filmu, to na końcu powiem jedno słowo, które potem napiszecie mi w komentarzach. Zobaczymy, kto będzie miał rację. W sumie powiem może jedno słowo. No w sumie zobaczymy, jak to się ułoży. Ok. Jest git. I teraz hop. To jest trzy i cztery.
Okej, a nie, nie źle, nie wiem, to w ogóle wygląda ten jasny, szary. Okej, i hop, i to jest i i cztery. Nie wiem, czy mi tutaj nie pasuje. Hop. No dobra. Weźmy sobie tutaj linki. No to będzie budowane tym samym sposobem. I muszę to jakoś te dwa bloczki wyżej podnieść, żeby jakoś nie wiem, czy jest źle. Ja wam nic nie uczyłam, ja nie umiem montować na razie, ale obiecuję wam, że się nauczę. I chwilkę na mnie poczekajcie, bo mi się wali prosto w oczy światło dzienne. Dobra, już jestem. Okej, dobra, dobra, tak, jednak. Tak, żółty. Walimy tak coś. Walimy tak, takie coś. I czerwony. Okej, tak jakoś ładnie.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, jest całkiem spoko. Napiszcie mi też w komentarzach pomysł może na kolejny odcinek. Yy, Jakby co, nic nie mówię, że to ma skupienie, bo nie, bardzo nie lubię popełniać błędów w mainie. Dobra. Nigdy jakie nowego zrobić, to nie bardzo będą w Minecrafcie.
Okej, fajnie jest. Możemy jeszcze gdzieś tutaj zrobić napis. Tu dość napis Bombik. Okej. B, B, O. Dobra, nie chcę mi się już budować tego napisu, dobra. Nie wiem, napisu w Minecrafta. Dobrze. Ocencie od jeden do dziesięciu, jak wygląda logo Bombika. Wpadnijcie na jego kanał oczywiście, żeby zobaczyć, jak jego logo wygląda. Yy. No dobra, no to chyba tyle. Napiszcie mi w komentarzach od jeden do dziesięciu, jak wam się podoba to właśnie logo. Yy, do niego też wpadnijcie. Możecie zasubskrybować, możecie dać jakiegoś like pod premierą, zapowiedzią może jego nawet kanału. Yy, możecie dać lajka, zasubskrybujcie, subskrybujcie też mój kanał, yy, zadzwońcie dzwoneczkiem, włączcie wszystkie powiadomienia. No, to chyba tyle. Pożegnaj, yy, mogę się jeszcze pożegnać przy moim, mojej, moim, mojej statule. O, stanę jej na głowę. I też mi napiszcie w komentarzach, jak waszym zdaniem jestem podobny do tej statuły. Chwila. Jeszcze sobie stanę obok niej, żebyście lepiej widzieli. O, tak. I jest. To jest ja. To jestem ja. To jest moja statua. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.